Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zakładam centralny zamek do tylnej klapy. Mam tutaj roletę, która jest cały czas zamknięta na klucz. Można ją otwierać tutaj od spodu. Po otwarciu właśnie klapy paki. Można pakę otworzyć kluczem, ale pomyślałem sobie, że fajnie by było zamówić sobie i założyć centralny zamek. Jest to Hilux 2023 rok. Tutaj mamy mechanizm zamkowy do zamykania. Kupiłem taki siłownik 7 kg na Allegro. Będzie zamontowany docelowo tutaj w tym miejscu, żeby po prostu ruszał tą dźwigienką przód, tył. Proszę mnie nie krytykować, bo nie nagrywam filmików. Kabel już przepchałem. Fioletowy i brązowy. Jest tutaj przyszykowany. Jest puszczony tutaj tędy oryginalnym miejscem. Jest przyczepiony do wiązki. Wszystko jest założone w peszel samochodowy 6 mm. Nigdzie go tutaj nie widać. Idzie nad zbiornikami. I jak jest przednie siedzenie, tutaj już nie będę tego otwierał, tutaj pod spodem wchodzą wszystkie kable, właśnie te, które idą od tyłu, wychodzą tutaj tędy. U mnie wychodzi ten kabel przez oryginalny otwór, przez oryginalną gumę. Tędy go puściłem. Tutaj. I tutaj, gdzie mamy otwieranie zbiornika, tylnej klapy, mamy takie kostki. Do tych kostek, już Wam pokazuję, to jest ta kość, pierwsza, druga, trzecia od dołu. Pierwsza, druga, trzecia od dołu. Tak ona wygląda. Ja po prostu sobie przeciąłem te kable. To jest pierwsze dwa na górze, czyli biały i czarny. Ja je po prostu przeciąłem, założyłem termokurcze, zlutowałem, zgrzałem termokurcze i wszystko już jest przyszykowane. Czeka na montaż tylnego siłownika. Jak skończę, dalsza część filmiku. Witam drodzy widzowie w dalszej części filmu, już po montażu siłownika. Siłownik zamontowany tutaj na te cztery nity, tak jak widać. Tutaj o, pokażemy, jak to wygląda. Użyłem takich płaskowników z otworami, żeby przykręcić po prostu ten siłownik do płaskowników i te płaskowniki przykręciłem tutaj, przynitowałem tutaj właśnie do tej blachy. A więc tak o, Zamek zamontowany. Wykorzystałem tutaj ten pręt, który wystawał i nawinąłem tutaj, taki zwój zrobiłem. Przepchałem ten drut pod tym drutem, żeby po prostu zabezpieczyć, żeby to nie wyleciało do góry. To jest luźne, ale wylecieć nie wyleci. I teraz już wszystko działa. Tutaj mamy pilota, zamykanie, o, było zamknięte, otwieranie, wszystko działa, wszystko się otwiera. Dodam jeszcze, jakby ten siłownik działał odwrotnie po podłączeniu, to trzeba po prostu zamienić tutaj tą wiązkę kabla. Tutaj właśnie jest przylutowane i na termokurcze złożone. I tutaj te po prostu kable zamienić. Fioletowy z czarnym, czarny z fioletowym miejscami i on już będzie odwrotnie działał wtedy. Czyli będzie się otwierało i zamykało tak jak powinno. Robimy próbę. Zamknęliśmy auto. Auta już nie idzie otworzyć. Otwieramy. Auto się otwiera. Jeszcze próba kluczykiem. Auto zamknięte. Auto otwarte. Wszystko działa. Pozdrawiam serdecznie. Proszę nie krytykować. Jest to mój pierwszy filmik. Może komuś się przydać. Pozdrawiam.